dwudziestego marca dwa tysiące czternastego roku w Zespole Szkół Mechanicznych numer jeden w Bydgoszczy po raz trzeci zorganizowano konferencję Być człowiekiem dzisiaj, Quo vadis homo. Proszę nam powiedzieć, jak zrodził się pomysł organizacji tej konferencji.
Pomysł się zrodził ponad trzy lata temu, kiedy na Kujawsko-Pomorskiej Szkole Wyższej była organizowana międzynarodowa konferencja i tam było wiele bardzo mądrych wykładów ludzi wykształconych, profesorów z całego świata. I wtedy pomyślałem sobie, że młodzież nasza też ma coś do powiedzenia i warto zorganizować konferencję, gdzie oni zabiorą głos.
A czy konferencja cieszy się dużym uznaniem wśród bydgoskich szkół?
Uznaniem cieszy się coraz większym. Wystarczy tylko przytoczyć same liczby. W pierwszej konferencji brało udział osiem szkół, w drugiej dziesięć, dzisiaj jest to już trzynaście. Aula pęka w szwach, dwieście krzeseł, wszystkie zajęte. Myślę, że nie możemy narzekać.
Możesz nam powiedzieć, jaki był temat twojego wystąpienia?
Tematem mojej pracy był człowiek ontyczny i jego godność. Nawiązywał on do godności człowieka oraz do kim jest człowiek. Było wyjaśnienie w nim e, rola Kościoła, jak wygląda pod względem e, człowieka, e, jego godności oraz e, jak e, człowiek zachowuje się w dzisiejszych czasach.
A czy długo się przygotowywałeś do tego wystąpienia?
Przygotowanie nam zajęło jakieś trzy cztery miesiące.
Konferencji towarzyszył konkurs dla gimnazjalistów. Uczeń naszej szkoły Przemysław Rykaczewski zdobył drugie miejsce w konkursie.